No i właśnie to, jak i nieadekwatna względem popularności filmów i dochodów z box office gaża Seana Connery'ego zaczęło irytować już przy Goldfingerze i Thunderballu. Mimo sukcesywnego wzrostu jego zarobków, do realizacji You Only Live Twice podchodził już bardzo niechętnie. Był zmęczony tym wszystkim, znudzony i chciał zerwać swoją przygodę z tym bohaterem, o czym otwarcie mówił w wywiadach. Jego stosunki z producentami były tragiczne. Podobno nawet odmawiał gry, jeżeli producenci byli w pobliżu na planie. Miał dość również z obawy przed tym, że rola Bonda zamknie przed nim drogę do innych filmów. Tym bardziej, że zwróćcie proszę uwagę, że zdjęcia do Doktora No powstawały w 1961 roku. W 1962 była premiera i od tego momentu w każdym roku nowy film o Bondzie pojawiał się na ekranie. 62 Doktor No, 63 Pozdrowienia z Rosji, 4 Goldfinger, 65 Thunderball. Zdjęcia poza Wielką Brytanią kręcili na Jamajce, w Turcji, w Szwajcarii, na Bahamach. Do tego uroczyste premiery na całym świecie. Ja wiem, że dla większości z nas może się to wydawać wymarzoną pracą, ale jestem też w stanie wyobrazić sobie ilość poświęceń i frustracji z tym związanych. Na domiar tego wszystkiego scenariusz You Only Live Twice już na papierze wydawał się, że tak powiem, dosyć odważny. Statki kosmiczne porywające czy wręcz zjadające inne statki. Mini helikopter i James w pojedynkach powietrznych. Coraz bardziej groteskowy Blofeld, który tracąc swoją złowrogą tajemniczość z poprzednich filmów, zaczyna bardziej śmieszyć niż ciekawić. Baza wewnątrz wulkanu. No i James szkolący się na wojownika ninja. W zasadzie to by wystarczyło, ale James nie tylko szkoli się na wojownika ninja, on tutaj nawet zostaje Japończykiem. Państwo sami zaraz ocenią, na ile ta transformacja się udała. No w zasadzie nie dziwię się Seanowi, że miał pewne obawy. Zresztą po latach stwierdzi, że nienawidzi tego filmu. Ale czy jest on naprawdę taki zły? Jak się pewnie domyślacie, dla mnie nie ma złych filmów o Bondzie.